Siemaneczko ludziska, tutaj MMajster i witam w kolejnym odcinku symulatora. Tak, dwa tysiące piętnaście na mapce Boluśowo. I zaraz przepraszam, że tak długo nie było odcinka, ale myślę, że to nadrobimy. Tak, dzisiaj jestem niestety sam. Niestety. No, teraz tak, yy, kasę mamy, dostaliśmy niecałe dwa-, dwanaście tysięcy za zboże. To te obydwie przyczepy. Nie, to, ta nie była prawie, prawie, ta nie była cała pełna, ale ta, ta była i ta prawie cała pełna. To my tak mnie tyle dostali. Tam, tam pracuje pracownik. Rzepak, tak. No. No i tak by trzeba coś kupić. Nie tu, tu. To te nasze pieniążki, które mamy. E, gdzie to było? Technologia B L. To by nam się przydało. Tylko że nie mamy jeszcze na to kasy. No. Ale myślę, że cztery tony, no dwa tysiące powinno być. Startuj, traktorku, startuj. W tamtej przyczepie jest rzepak. Dzisiaj będziemy zbierać tylko bele i nic więcej w tym odcinku. Bo samemu tak trochę nie ten tego. Ale te przyczepy fajne odgłosy oddawają. No ale co tam? A, mucha, mucha, mucha. A gdzie tu, gdzie tu, tu, bo trzeba wjechać. Żniwa idą. Albo jak to woli, jadą. Mm. I to tu. Dobra. No kura, no, a gdzie właśnie, gdzie jest Stefan? O, Stefan pod kółkę zaraz leci. Stefan wypadł z baru. Dobra, już jest. Mało kasy będziemy mieć, to fakt. No ale myślę, że to tam jakoś, nie wiem, może odrobimy. Nie, jakoś coś to będzie, coś, coś, jakoś to będzie. I technologia B i to kupujemy, ok. I mam tylko mało, ale mało kasy, oj, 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 oj. Dobra. To pracownik, no jedź.
On nie jest pełny? Jak tak można omijakę robić? Pa, a kogo omijaka tu zrobił? To, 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 co to ma być? Ile tutaj jest? O, już, już trochę jest. No jedź, ośle. Ma problem jechać, no. Co on robi? Nie ma tak zwolnić pracownika. No i jedziesz, tylko chcę, masz problemy. G B. No jedziesz. Pracowniku. Bez problemów mi tutaj jedziesz. E. Dobra. Później poza odcinkiem to zrobię. Teraz by mi był potrzebny właśnie traktorek. Te, te, rozpędź się, rozpędź i dalej. E, G. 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 A Shift i T. On, off, on, off, C, B, C, robię, nic nie robię. Dobra, egal. Obojętnie, no i muszę... No, odczepić się chcę. Jak to się teraz robiło? No, czepiaj się. Shift i Q albo C T R L. No się zaraz wkurzę. Dobra. No i poszło. Po dobroci idzie. A, wyszło. O, ciężarek normalnie. Musi być. Te odgłosy.
Ej, nie w tę stronę jadę. Zawracam. I hop. Hop, hop, jedziemy. Dobra, ale to już dużo będzie tych balów. Uf, uf, uf. A czy teraz pójdzie pozbierać, to pytanie. Jak nie pójdzie, to sam, sam tego robić nie będę, tylko z kimś, jak już. Co tu robi ten bal? Znów pytanie za tysiąc punktów. Jak on tu wjechał? O, grunt, że idzie tak zbierać. Tak. O. Dobra, jedziemy po kolei za wszystkimi, nie? No, no, no. Zbieram, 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 zbieram. Wziął. No, bierz, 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 bierz. Chyba na osiem jest, nie? Nie wiem, nie wiem teraz. Jeszcze jeden. I dawaj, dawaj, dawaj traktorku. Teraz na, na jaką farmę to trzeba zawieźć? Na pewno nie na naszą, bo tam miejsca nie ma. Czyli to będę dawał do sąsiada. Do prawnego sąsiada. <clears throat> No i jedziesz z tym koksem, jedziesz. No, e, gdzie to, gdzie to było trzeba jechać teraz? E, tu? To chyba mogę otworzyć w tym. Tak sobie się to nie sprzeda. Bo bym tego nie chciał. No jedziesz.
Tutaj jest kuku, kukurykycka. Ku-, kukuryku tu jest. I tak sobie myślę, że nie będę taki ścipski i dam to tam. Gotowy trzeba jakoś poukładać, a to tak. Bo tak się lepiej to układa. Nie, nie wiem, jakim cudem one się tam trzymają. Ale cud, co to cud. I teraz na te... O. No i jedziemy. No, no. O, o. Jedziesz, traktorku, jedziesz. Ciśnij, ciśnij. Co? Co? No Jezu, w drzewo. Jak można w drzewo przygrzmocić? Dobra, B, C, B, C, B, C, U, U, B, C, B, C, U, U. Dobra. Ty, tu już nic nie ma. Lol. Dobra. Teraz jeszcze trzy dupy. Nie przypominam sobie, żeby tu balowało. A ta, było coś, było coś. Ta, porobiliśmy to poza, poza odcinkiem. <clears throat> Ale to mówiłem w tamtym odcinku, że, że będę robić poza odcinkami. I nie byłem taki i to zrobiłem. I znowu drzewo przygrzmociłem. No, moje filmiki dla, tak, dla takich jednych to jest dobra nocka. Bez obrazy. <laughs> No ale co tam. Tu. Tam jeszcze jeden jest, no co za... Uciekają na wszystkie strony świata. A później tutaj i szukać jak głupi jakiś. Uuu, stój, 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 stój. Albo zero zero realistyki przejadę przez to. Nie. Idziemy naokoło. Tak właśnie. No i gitara.
Tu. To jeden zawiozę na naszą farmę. Dla krówek. A to tylko ten jeden. I to gdzieś tutaj postawię, to lekko będzie. Myślę, że tutaj to centralnie dam. Koło beczkowozu. Będzie git? Dobra, jest git. Jest, jest pompa. <sighs> Zwijaj, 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 bo się nie zmieszczę inaczej. Ale co tam na luzik. Pełen... Jak to było? <laughs> Dobra. To jest jeden. Tekstura uratowała. Co tam? Co się będę ograniczać? Ty tam teraz stój, komanie, stój, stój. No wszystkie tu gdzieś pouciekały. Albo ja to przed chwilą zbierałem. A, zbierałem to przed chwilą. Ale jedziemy, ciśniemy, ciśniemy dalej. No. Tutaj nic chyba nie było, teraz tu. Jak to nie? Przecież tu jest pole. Jest ta uliczka, trzeba wjechać. O właśnie. I to było tu. Czemuż ja słyszę szlauch? Aha, bo to... Dobra. Co tam? Później będę, będzie orka. Ale to tam będzie... <clears throat> To jeszcze. Nie tak szybko. Szybko zbieramy, zbieramy. Jakiś typ jedzie. Dobra. I tu. I później teraz jedziemy tu. No. I jedziemy.
U, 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 wyrobię, wyrobię, musi wyrobić. Jeszcze innego jedziemy. No ale to tutaj chyba nie będzie problem z nim. Bo tutaj tak ogółem to jest dużo. No, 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 no. Ja tutaj to daję. O właśnie. I w opony, no nie ma to jak nie przygrzmocić. Tutaj trzeba ładnie, pięknie je ustawić teraz. O kurde, to będzie problem. Tu, tu, tu. Ale tu będą dobre, co? No i gitara. Już tyle tych krówek nie mamy. Ale myślę, że tu z biegiem czasu ich będzie trochę. Ja nie wiem, czy jeszcze, jeszcze jedne, a jakby coś jeszcze było, to sprzedaję. No chyba tak zrobię. No resztę sprzedam. I tu jeszcze na luziku będzie. To tu jest raz, dwa, tam jeszcze będzie... Tu już sześć jest. Tam jeszcze jedna uciekła jakby co. To później jeszcze z tamtego pola. A! Myślę, że nie będzie z tym większego problemu. Tak, jeszcze dwa. I akurat się zmieściło. To akurat będzie. Dobra. I gdzie jest moja farma? Moja farma jest tam. Dobra, to jedziemy. Titi. Jak z tira normalnie. Uhuhu, jedziemy. E, z tej strony gdzieś była nasza farma, dalej jedna, dalej. O, siup, jaki drift. Te drifty. Tu. I, hi, hi. I tutaj to trzeba postawić. A tu jeszcze jeden został. No to tam. Dobra, tu wszystko ładnie, pięknie.
I hop. Tego jednego tu trzeba zebrać. Tak co tego ktoś nie, nie przejedzie, nie wiedzie w to. Bo jak znam życie, to ktoś to wiedzie. Może jeszcze ja to będę. No, ale szybko teraz drifcik do... A! Noż kurde, nie ma to jak się wrypać. Dobra, tu. I chyba teraz tu trzeba jechać. Tam nie było pola, tu też nie było pola. A tu chyba jakiś uciek był. Tu było tu coś? Jasne, że było. Nie, gdzie on? Mhm. I mam. Tu nic nie zostało. Ja jadę teraz na tamte pole. O, mm. Dzisiaj na kanale chyba już więcej odcinków nie będzie. No chyba na pewno. Może jeszcze pod wieczór. Ale to już nie jestem pewien. Tu. No, to taka jest fajna historia, co nam się tu stało. Bo z kolegą, z Dawidem, ten da... Ten, ten, no z Dawidem graliśmy tutaj, kosili i my w kombajna wjechałem mu w header, jak, jak robił. I tak nas w powietrzu wywaliło. Jechałem z sześćset kilometrów na godzinę w powietrzu i ten traktor z tą, tego Ursusa i e, do balów to, to normalnie się to, nie wiem, poza mapkę wyleciało i same mi się to sprzedało, ale kasy za, na to, za to nie dostałem. No. To muszę ją potem kupić i tak dalej, i tak dalej. A to się... Dobra, chyba że więcej nie ma. Teraz to sprzedać i będzie zakończenie odcinka. Tak. Dobra, trzydzieści sześć na godzinę popylam, no czemu nie trzydzieści siedem? Wow, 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 wow. Na naszej farmie to sprzedam. Nie wiem, jak to trzeba wjechać, żeby to sprzedać. No chyba, że nie wiem, jakoś to będzie. No to tutaj trzeba sprzedać. Nie, nie.
To tu, właśnie tu. To jest machineria. Mam tysiąc, dobra. Dobra, muszę tekstur, teksturki użyć. Dobra, ile? O, ojej, dwa tysiące dostałem. To jest malutko. Dobra, już dwadzieścia jeden minut nagrania. To właśnie teraz będzie zakończenie odcinka. Szybko tutaj się wiedzie. No ludziska, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, polecajcie mój kanał. Innym oczywiście. No. Ludziska, nara, cześć i i, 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 i. Pa, do następnego.